Jest siódma dwadzieścia sześć. My właśnie z Maksiem wstaliśmy. Dzień dobry. <laughs> Babci jeszcze sobie śpi, ale mu dzisiaj damy troszkę pospać, bo Paweł wczoraj wrócił późno z ciężkich nagrywek, więc niech sobie pośpi. Ja zabieram Maksia na dół i idziemy dać mu mleczko. Swoją drogą, Skipper śpi tutaj, na tym fotelu, bo nie potrafi wskoczyć na to łóżko, w sensie ma problem, żeby wskoczyć na to łóżko, bo łóżko jest strasznie wysokie i znalazł sobie alternatywę i śpi na fotelu. Muszę mu kupić jakieś schodki, czy jakieś takie, wiecie, wejście na to łóżko, bo naprawdę tutaj jest wysoko i on nie potrafi sobie z tym poradzić. Biorę Maksia, idziemy na dół pić mleczko. Dzisiaj było bardzo ciężko. Totalnie się nie wyspaliśmy. W sensie ja się nie wyspałam, bo Max jest ewidentnie wyspany. O pierwszej Max się obudził i nie chciał spać u siebie, nie chciał spać u mnie na rękach, nie chciał spać na fotelu bujanym. Od pierwszej tak naprawdę chyba do czwartej się kręcił i płakał trochę i nie mógł się ułożyć i się kręcił, więc jestem bardzo zmęczona. Ale tak bardzo. Jeszcze poszłam z Pawłem późno spać, bo musieliśmy porobić opłaty. Późno to znaczy po dwudziestej trzeciej, bo dwudziesta trzecia to jest dla mnie taki deadline. Najlepiej jak chodzę spać o dwudziestej drugiej i wtedy jestem gotowa, wiecie, o szóstej, jak Maksiu wstaje, żeby, żeby wstać. No ale nic, trzeba dać radę. Dzisiaj będę na wychodnym, bo tak naprawdę położę Maksia na drzemkę niedługo. Ogarnę się i będę wychodzić z domu na cały dzień prawie, bo jestem umówiona z moją przyjaciółką, e, muszę też porobić zakupy, muszę pojechać do Ikei i tak dalej. A wieczorem rodzice będą mieli wychodne, bo pójdziemy sobie z Pawłem na masaż, więc fajnie. Więc dzisiaj oddaję dziecko Pawłowi i mojej mamie, bo Paweł musi przez e, część dnia pracować. No i będziemy osobno dzisiaj. Damy radę? No damy radę. W ogóle Max jest na etapie trzymania stóp. Wszystko co robi, zasypia, leży, nie wiem, bawi się, lubi trzymać swoją stopę. Nawet jak je teraz, to próbuję złapać te stopy. O, jest na etapie rzucania. Wszystko co złapie do ręki, to lubi sobie porzucać. Szczególnie takie rzeczy, które robią hałas. Ostatnio do naszej rodziny robotów sprzątających dołączył nowy członek, czyli DREAME X pięćdziesiąt Ultra. Jak wiecie, my od dawna korzystamy z robotów sprzątających DREAME i jesteśmy naprawdę bardzo zadowoleni. Chwalimy Wam je cały czas, używamy je codziennie, nawet trzy razy dziennie na dole i u góry i nic się z nimi nie dzieje, naprawdę są bardzo, bardzo dobre, więc mogę je Wam z całego serduszka polecić. A nasz nowy nabytek jest jeszcze lepszy niż te roboty, które mieliśmy dotychczas. Potrafi dokładnie omijać przeszkody i radzi sobie nawet z kablami, co w takich robotach bywa problematyczne i często jest tak, że jak zostaje jakiś kabel, to on się po prostu wciąga w tego robota, no i wtedy jest problem. A tutaj takiego problemu nie ma. Ma nowe szczotki, w których nie zaplątują się włosy, a przy moich wypadających włosach powinno być ich tam mnóstwo. Coś, co osobiście uwielbiam, to wysuwające się Nakładki mopujące i szczotka, dzięki czemu każdy zakamarek domu jest wysprzątany, nawet narożniki. No i jeszcze jedna super funkcja, wraz z nakładkami mopującymi czyści się też ta stacja dokująca i dzięki temu nie trzeba jej aż tak często sprzątać. Teraz do trzydziestego pierwszego lipca robot jest w promocyjnej cenie, więc zachęcam Was do zapoznania się z linkiem w opisie. Proszę tutaj, wyciągamy wszystko. Co tylko sobie zapragniesz, tu masz. Zobacz, jeżyk, twój ulubiony jeżyk. Jak ty to robisz, Maksiu, że ty masz tyle energii rano, co? Zobacz, mama wygląda jak zombie. Maksiu na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie praworęczny, bo cokolwiek mu nie podajesz z każdej strony, to i tak próbuje to łapać prawą ręką i bardzo mocno tak jakby tą, tą prawą ręką inicjuje wiele rzeczy. Jest bardziej sprawna, więc wydaje mi się, że to wskazuje na to, że to będzie praworęczny chłopak. Chociaż u Pawła dużo chłopaków jest leworęcznych. Nie wiem, czy to jest dziedziczne, czy nie, ale no zobaczymy jeszcze, nie? Ale prawdopodobnie praworęcznie będzie. To jest w ogóle takie niesamowite, że pamiętam jeszcze jak takie dwa tygodnie temu Maksiu jak sobie tak pełzał, to nie potrafił podnieść na przykład dwóch rąk naraz. Albo nie miał tak sprawnych tych rąk, żeby na przykład coś łapać, tak wiecie, mocno tak ruszać, tylko był bardziej skupiony na tym, żeby się poruszać. A teraz on już wszystko łapie. Więc na przykład staje tutaj, w sensie jakby, no, podchodzi pełzając tutaj i próbuje ręką i drugą ręką już wyciągnąć tutaj jakieś zabawki stąd. Więc naprawdę już tak coraz bardziej sprawny jest. Jestem ciekawa, kiedy przyjdzie taki etap, że będzie raczkował, ale no już sprawnie się porusza pełzając, więc chociaż tyle dobrze, że wiecie, coś mu odleci, to on po to podejdzie. Nie wiem, chce jakąś zabawkę czy coś, to też sobie podejdzie tam i to już jest takie fajne, nie? Ulubione zabawki. Każda zabawka ma swoje etapy. Teraz Maksiu po prostu łapie te kształty i sobie je gryzie, a pewnie za jakiś czas będzie tak, że będzie wkładał te kształty do różnych kształtów, wiecie, bo one mają takie pudełko, gdzie się wrzuca i po prostu e, według kształtów. Tak samo na przykład jest, o, z tym pingwinkiem. Tego pingwinka na początku mu kupiliśmy i kładliśmy go przed nim, jak był na brzuszku, żeby, wiecie, podnosił bardziej głowę. I ogólnie Maksiu nie był nim zainteresowany jakoś zbytnio. Czasami na niego popatrzył, ale to było takie pięć dziesięć minut. A teraz on go tak interesuje i wie, że jak go dotknie, to ten pingwinek zacznie mówić albo śpiewać coś innego, więc on po prostu tu przed nim leży, go sobie dotyka i on, wiecie, do niego gada. No i Maksiu nauczył się też już wspinać. Jak mamy tą barierkę na łóżku, to jeszcze nie mamy tej trzeciej części. No i ogólnie jest stres, żeby on z nami leżał, bo on potrafi już przejść przeze mnie. Wiadomo, nie jest to takie sprawne, więc nie jest to szybkie, więc zanim on przejdzie na drugą stronę mnie, to no ja już zdążę się dziesięć razy obudzić, ale no mimo wszystko jest już taki bardziej sprawny i dzisiaj właśnie ma być ta trzecia część, więc ją sobie wieczorem zamontujemy, żeby całe łóżko było zabezpieczone, bo chłopak normalnie nauczył się wspinać. Widzowie, mamy uciekiniera. Maksiu zaczyna być zainteresowany tym, co się dzieje w całym domu, nie tylko w jego pokoju. I normalnie sobie <laughs> wychodzi z pokoju i zaczyna pełzać po korytarzu, dlatego musimy koniecznie kupić barierki. Może nie dzisiaj, ale jutro pojadę z Pawłem Żeby właśnie znaleźć, może będą na miejscu jakieś takie barierki dla dzieci na schody, bo te schody są bardzo blisko jego pokoju. Nie ma takiej sytuacji, żeby Maksiu był sam. Cały czas jesteśmy z nim, więc nie ma opcji, żeby on spadł z tych, z tych schodów. My też jesteśmy, wiecie, szybszy, szybsi od niego. No Maksiu jest wolny jeszcze. No ale mimo wszystko trzeba mieć taką barierkę. Miałam to ogarnąć już jakiś czas temu, ale zabrakło mi czasu, więc no ogarniemy to jutro. Oho! I zaczyna się obłapywanie tutaj szyby. Kto będzie to sprzątał? Ty? Aha, widzisz tam dziecko, tak? Dajesz buziaczka, Dzidzi? Baranku. O! Zobacz, Maksiu, kto tu jest? Kto tu jest? Tata? Tata! Babciu, wstajemy.
O, dzień dobry.
Zobacz, kto tu jest?
Co to za uśmiech?
<laughs> Jaka ekscytacja!
Co to za uśmiech?
Aha. Zbliża się powoli Maksia pora na drzemkę, bo zbliża się dziewiąta, więc przygotowujemy pokój już e, właśnie na tą sytuację, więc zasłaniamy sobie okna, przytulamy się troszkę na fotelu bujanym. Jak Maksiu już będzie taki, wiecie, może nie, że już będzie spał, ale jak będzie już taki śpiący, śpiący, to wtedy go odkładam do łóżeczka i idzie sobie na drzemkę. Zobaczymy, ile ta drzemka potrwa, no bo dzisiaj no trochę nie spał w nocy, więc ta drzemka może być troszkę wydłużona, ale zobaczymy, nie? Idziemy spać. Mi by się też przydała taka drzemka, ale niestety ja nie mam czasu na drzemki. Udało się Maksia położyć. Mega szybko zasnął, więc był mega zmęczony. Tak naprawdę zajęło mi to pięć minut. W tym momencie nie jestem w stanie przewidzieć jego żadnej drzemki, bo każda drzemka jest zupełnie inna, każdy dzień jest zupełnie inny. Nie mamy takiej rutyny. Po prostu jak widzę, że Maksiu jest zmęczony, to kładę go spać, ale te drzemki są naprawdę czasami po dwóch godzinach od wstania, czasami po trzech godzinach od wstania, czasami po godzinie jest zmęczony już. Naprawdę teraz ten jego rytm dnia jest dziwny, więc mamy od dwudziestu minut, bo najmniej te drzemki trwają dwadzieścia minut, do takiej półtorej godziny. W tym czasie muszę się chociaż wykąpać, umyć włosy i je wysuszyć. Resztę już ogarnę, jak Maksiu wstanie, bo z nim mogę przygotować śniadanie, z nim mogę jakby ogarnąć resztę rzeczy i tak dalej, ale no fajnie by było, żebym zdążyła się wykąpać przed tym, więc bez gadania lecę szybko po ciuchy jakieś i idę się kąpać. Dobra widzowie, sukces. Wykąpałam się, umyłam włosy, ubrałam i Maksiu dalej śpi, więc suszymy włosy. Dobra, powiedzmy, że są wysuszone. Tak naprawdę zostały tylko trochę końcówki, ale stwierdziłam, że zostawię już je takie. Jest dzisiaj mega ciepło, więc one zaraz sobie wyschną. Nie zostało już tego dużo, a ja wykorzystam jeszcze tą chwilę, się trochę podmaluję. Jadę zaraz spotkać się z moją przyjaciółką Alicją na śniadanko i potem jadę zobaczyć jej mieszkanko, bo właśnie się przeprowadzili ze swoim narzeczonym do, do swojego mieszkanka. Była ostatnio parapetówka u nich, ale niestety nam się nie udało dojechać, no bo Paweł miał urodziny.
Godziny i no nie zgraliśmy się czasowo. No i dzisiaj się z nią widzę, żeby wiecie, poplotkować, zobaczyć też to mieszkanko. Kupiłam jej wazon na jednym z poprzednich odcinków i zastanawiałam się, co jeszcze jej dokupić i stwierdziłam, że pewnie mają już wszystko. Na pewno kupili sobie czajniki. Słyszałam, że mieli dostać ekspres od rodziców i tak zastanawiałam się, czy coś takiego, wiecie, konkretnego kupić. Stwierdziłam, że pojadę na pewno jeszcze sobie do kwiaciarni w międzyczasie, żeby kupić jakieś kwiatki dla Alicji. I stwierdziłam, że oprócz wazonu i kwiatków fajnie było kupić coś dla ich przyszłego synka. No będą mieli niedługo bobaska. I jak wiecie, usiadłam u Maksia w pokoju i zastanowiłam się, co tak naprawdę było potrzebne mi, jest dalej mi potrzebne i co będzie fajne i co nam się super sprawdza. Wiem, że mebelki już mają, pewnie mają mnóstwo zabawek już, jakichś pluszaków i tak dalej, więc to bez sensu. I stwierdziłam, że rzeczą, o której ja na przykład nie myślałam na początku, jest mata. I dopiero po czasie, jak zobaczyłam na TikToku jakąś taką wyprawkę, to jedna pani powiedziała, że mata jest ważna, no bo możecie też przebierać właśnie dziecko na macie, to dziecko może leżeć sobie na macie i tak dalej. I zamówiłam im matę, którą my mamy, która nam się super sprawdza. Jest mega fajna pod względem tego, że wiecie, jest bardzo wytrzymała i jak coś się na niej odgnie, bo ona ma taką, to jest chyba jakiś memory foam czy coś takiego, to ona wraca do swojego pierwotnego wyglądu, więc mega spoko. Zamówiłam tą samą, identyczną, jaką my mamy. Mam nadzieję, że zmieści się u niego w pokoiku, bo nie wiem, czy ten pokoik jest duży, czy mały. No i właśnie dzisiaj to ma przyjść, więc mam nadzieję, że przed moim wyjściem kurier przyjedzie z tą właśnie paczką i że od razu ją wezmę ze sobą. A jak nie, to jutro może po prostu Alicji ją podrzucę. O, o, kurier? Mama. Halo, mamo. Babcia? To jest najlepsze, co może być, jak ma się dziecko. Serio. Jestem tak szczęśliwa, że moi rodzice mieszkają mega blisko i mogą nam pomagać z Maksiem, bo bez mojej mamy to naprawdę byłoby ciężko nawet nagrywać, bo fajnie jest czasami po prostu, wiecie, go zostawić i nie brać go ze sobą w jakieś nagrywki, no bo to jest bez sensu, żeby on się męczył, jak może ten czas spędzić sobie fajnie z babcią w domu i wiecie, się pobawić, czy pójść na spacer i tak dalej, więc naprawdę babcia to jest najlepsze, co może być przy bobasku. I to jest też super, że nie musimy go zostawiać z obcą osobą, z jakąś nianią czy coś, tylko jest, wiecie, zaufaną osobą i wiemy, że jest z nim wszystko w porządku i tak dalej. Dobra, widzowie, dzisiaj dla Maxia przygotujemy jajecznicę z awokado i do tego jogurt z jakimiś owockami. On bardzo lubi e, tak naprawdę wszystkie owoce. Nie ma żadnego owocu, który mu nie smakuje. Wszystkie warzywa lubi, więc spoko. I ostatnio właśnie daliśmy mu jajecznicę i mega mu smakuje, więc fajnie. E, dlatego dzisiaj ją też przygotujemy. Oczywiście jajecznicę robimy na parze, bo nie zaleca się, żeby smażyć rzeczy dla takiego bobaska, więc tak też robimy. Zabieram się do roboty.
Jajecznica gotowa, dajemy ją na parę. Dodaję jeszcze w ogóle do tych jajek trochę jogurtu naturalnego, żeby to było bardziej kremowe i wtedy jest taka fajniejsza konsystencja, więc robimy jajka i zabieramy się za owocki. Dzisiaj będzie niezła mieszanka, bo damy mango, pomarańcze i awokado. Mango dodam mu do jogurtu, a pomarańcze po prostu tak, żeby sobie troszkę pogryzł. No ja nie jadam dużo owoców. Dla mnie podstawowym owocem jest jabłko, arbuz. Teraz zaczęłam lubić więcej owoców przez Maksia, bo smakuje jego dania i, i niektóre rzeczywiście mi smakują owoce. Ale jak zaczęłam mu na przykład przygotowywać, nie wiem, mango czy jakieś inne takie owoce, których nie jadam, to nie do końca <laughs> wiedziałam, jak je na przykład przyrządzić albo jak je ogarnąć i tak dalej, więc uczę się nowych rzeczy i nowych smaków. Teraz ogarniamy pomarańcze. Max w ogóle jeszcze śpi, ale jest dziesiąta, czyli śpi już godzinkę, więc spoko, ale ja zaraz muszę wychodzić, więc będzie musiał go nakarmić Paweł. Max jeszcze nie wstał, a ja muszę zaraz wychodzić, więc przygotuję dla niego śniadanko.
Aha. Aha.
Dasz mu je, czy mama ma mu dać?
Dzień dobry. Nie no, mogę mu dać, z przyjemnością.
Dobra, to tam jest jajecznica. Tu będzie miał pomarańcze tak o, żeby zjeść sobie. Jeszcze przygotuję awokado. I tutaj do jogurtu dam ci mango.
Aha.
Dobra?
Okej.
Więc takie jest jego śniadanko dzisiaj.
Czyli jajecznicę osobno mu dać?
Nie no, wszystko dawaj mu razem i tak się wszystko wymiesza w żołądku. Nie no, jajecznica jest taka bardziej, wiesz, sucha, więc ja mu na przykład mieszam jajecznicę z jogurtem normalnie.
No jajecznicę z jogurtem. No to to git.
Tak. No, że trochę jogurtu na łyżeczkę, trochę jajecznicy i on tak lubi.
Dobra.
A potem możesz mu dać trochę pomarańczy i jeszcze awokado w międzyczasie.
Spoczka. Uwielbiam go karmić, to jest zawsze taki fajny element.
Szczególnie, że on teraz tak już fajnie je, wiecie, to jest też takie, że on tak świadomie już widzi, że wsadzamy go do krzesełka, to już wie, że zaraz dostanie jedzenie, już jest taki zajarany. Fajne to jest, no. Jednak awokado dzisiaj Maksiu nie dostanie, bo oba są takie brzydkie, czarne w środku, więc wyrzucam je, bo są takie, w sensie jakby mega są takie, no zepsute po prostu. Więc dzisiaj będzie bez awokado. Wychodzę już z domu, ale chwilkę się spóźnię, bo zadzwonił kurier, że jedziemy z paczką właśnie z tą matą do Alicji. Więc e, tutaj mam e, paczuszkę, pakuję ją do auta i jedziemy, więc e, moje spóźnienie jest wytłumaczone, bo czekałam na kuriera. Dojeżdżam już na miejsce, właśnie stoję na światach ostatnich. I dzisiaj idziemy z Alicją do nowej restauracji, do restauracji Serwus, która niby jest przepyszna. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. Jesteśmy już po śniadanku, było naprawdę bardzo, bardzo dobre. I teraz rozdzieliłyśmy się, Alicja pojechała do siebie do domu, ja przyjechałam na szybko do Kochańskich, żeby odebrać Pawła okulary korekcyjne i wtedy jadę do niej, żeby zobaczyć jej nową chatę. I od razu też się umówię na badanie wzroku, bo już cały połóg minął, już też jest pół roku, ponad pół roku od porodu i właśnie w tym okresie miałam przyjść na badanie, bo Ola mówiła, że właśnie do tego momentu działają tak hormony, że może ten wzrok się popsuć, a po tym momencie już powinno być raczej stabilnie, więc zobaczymy, czy, czy przez okres właśnie porodu, połogu te oczy mi się jeszcze bardziej zepsuły. Zobaczymy. No więc się umówię na badanie i wtedy następnym razem sobie tutaj przyjedziemy sprawdzić. Okularki odebrane i są to nowe okulary, których Paweł jeszcze nie miał, więc później wam pokażę, jak w nich wygląda. Teraz idę szybko do kwiaciarni kupić jakieś kwiatki do Alicji, które będą pasować do naszego wazonu i może kupię też coś słodkiego. Tutaj są mega pyszne pączki, więc zapytam się Alicji, czy ma ochotę na pączka, czy jej lepiej nie kusić i wtedy jedziemy. A, no i umówiłam się na badanie wzroku w przyszłym tygodniu, więc w przyszłym tygodniu się tutaj wybierzemy i zobaczymy, co z moimi oczami. Jestem już po spotkaniu, po oglądaniu. Fajnie, fajnie, fajnie tam mają. Teraz jedziemy szybko po drodze do domu do Ikei, bo chcę kupić e, krzesełko dla Maksia, żeby moi rodzice takie krzesełko właśnie do karmienia mieli u siebie. Ostatnio was pytałam o opinię na temat właśnie krzesełka z Ikei do karmienia. Polecaliście bardzo, więc takie też moim rodzicom zakupię, żeby mieli. Pokazuje mi ogólnie godzinę dziesięć, godzinę osiem do domu, więc e, no kawał drogi mnie czeka i tak mi, mnie wyrzuty biorą, że tak długo jestem poza domem, że wiecie, że Max jest tak naprawdę cały dzień beze mnie. I wiem, że są takie dni potrzebne, żeby po prostu, wiecie, odpocząć, żeby pobyć po prostu e, też po prostu Olą, a nie mamą. Ale jakoś tak mimo wszystko boli mnie serducho, że go tak nie widziałam długo i, i tęsknię za nim. Więc jedziemy szybko kupić krzesełko i wtedy pędzimy do domu, żeby jeszcze dwie godzinki spędzić z Maxiem i troszkę się z nim pobawić i, i po prostu się poprzytulać i pobyć z nim. Wróciłam już do domku, na szybko nakarmiłam Maxia, bo akurat była jego pora jedzenia i po drodze też odebrałam sobie jedzonko. Jem właśnie makaron Alfredo z brokułem, pomidorem i tak dalej.
Dawaj, jedz makaron, bo ja mam...
I widzowie, karmiłam Maxia buraczkami, marchewką i tak dalej. W sensie dzisiaj to jadł. I się nie ubrudziłam. Tymczasem ja białym sosem. Coś wspaniałego. Mega dobry makaronik z pomidorkami, z brokułami, z kurczaczkiem. Sztosik.
Ogólnie kupiłem sobie drugie okulary korekcyjne, bo tamte są dość łamliwe i chciałem jakieś z większą ramką.
Mocno łamliwe, nie mało łamliwe.
No tak, już dwa razy mi się połamały. Robimy opening i zobaczymy, jak w nich wyglądam. I w, ko
No i wypękł kolejny.
w końcu będę miał okulary po dwóch tygodniach. Była masakra.
No takie inne, niebieskie, takie trochę niżej musisz nosić. Ty zawsze bierzesz tak o, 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 o.
Podkreślają mi oczy, nie?
Aha.
Aha.
No, spoko.
Spoko. I w końcu widzę normalnie. Ogólnie wyświetlił mi się dzisiaj TikTok i stwierdziłem, że mam ochotę to przetestować, bo wyglądało dobrze. Będziemy mieli dziecko.
Okej.
I to nie byle jakie dziecko, bo dziecko Kacpra Błońskiego i yy, Young Leosi.
Okay. A, dobra.
Lody Corny Baby.
Myślałam, że lody Minecraft albo wojanki.
Nie, wojanki, no nie, nie.
One są w ogóle popcornowe, nie? Śmiesznie.
Trzymaj.
Jest miliard smaków.
No, karmel się przebija.
Ale czuję też tu trochę kokosa, trochę kukurydzy.
Biała czekolada dodaje dużo słodkości.
No. Ej, dobre są.
Ciekawe są. Lody o smaku karmelowym z sosem karmelowym w białej polewie z krokantem popcornowym. Ej, ale dobre są jak na lody. Takie całkiem, całkiem.
Spoko są.
Hmm?
No. Jest właśnie godzina dziewiętnasta piętnaście. Maksiu zasnął. E, zaraz przyjdzie moja mama i starzy idą na masaż.
Happy?
Yeah.
Widzowie, będziemy się masować przez dwie godziny.
Ale zacznę.
Dwie godziny będzie pani nas tak masować. O Jezu, to będzie coś pięknego. Dojechaliśmy już na miejsce. Właśnie zaraz się przebieramy i będziemy mieć masażyk. Czuję, że potrzebuję takiego relaksu.
Czuję, że będę spał. Niestety.
Na pewno Paweł zawsze chrapie na masażach, to jest najgorsze. A pani się mnie dzisiaj zapytała, czy chcemy osobną salę. Powiedziałam, nie, niech będzie już razem. A mogę wziąć osobną.
Serio? Można wziąć?
Mhm. No. Jesteśmy już po masażu.
A raczej po drzemce.
No, ja też tak odleciałam i stwierdziłam, że słabo iść na masaż o tej godzinie, bo śpisz i nie czujesz tego masażu.
Śpisz. Taki masaż musiałby być o ósmej rano. I wtedy od ósmej do dziesiątej cię masuje, masz cały dzień. No to wtedy git.
No.
A no, może są jakieś miejsca od ósmej, trzeba sprawdzić.
No dobra, wracamy do domku. Przyszłam najpierw sobie na dział z takimi rzeczami do jedzenia, bo chcę kupić Maksiowi nowy śliniaczek, czyli dziewiętnaście złotych i oprócz tego weźmiemy jeszcze taki jeden zwykły, który po prostu ma taką, wiecie, dużą kieszonkę, że jak dziecko pluje, coś mu leci, to wlatuje do tej kieszonki. I oprócz tego wezmę jeszcze taki talerzyk, który ma większe przegródki, bo ten, który my akurat mamy, ma takie małe przegródki i nie wszystko się zawsze tam mieści. Wybrałam jeszcze kilka rzeczy, jakiś kubeczek, ten talerzyk taki. Kupiłam też inną butelkę dla Maksia na mleko i chciałam wejść na górę, ale okazało się, że tutaj nie ma windy i nie mam jak z Maksiem i z wózkiem tutaj wejść, więc musiałam zostawić wózek na dole i przyszłam po prostu z Maksiem na rękach. Więc teraz szukamy, e, czy tutaj w ogóle są takie barierki, czy uda nam się to dzisiaj tutaj kupić, a jak nie, to będzie trzeba zamówić gdzieś z neta. Dobra, już widzę, że są takie barierki. I zobaczcie, widzowie, jest też taka duża barierka, która by się nadawała chyba do tego miejsca, gdzie mamy schody, w sensie tam na dole. Musiałabym ogarnąć, jak to działa i w ogóle sprawdzić, czy to miałoby jakikolwiek sens u nas na dole. To też raczej nie miałoby sensu, bo tutaj mimo wszystko trzeba to jakkolwiek przyczepić, no bo zobaczcie, to jest mocno chwiejne, więc musimy ogarnąć jakiś system na ten dół. A jeżeli chodzi o barierkę do nas, to prawdopodobnie kupię tą, jeśli będzie w ciemnym kolorze. Mamy już wszystko, Ani jeszcze pomogła mi to zanieść do auta, więc bardzo miło. I teraz idziemy do domku, żeby to zamontować i zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Dobra widzowie, wróciliśmy już do domu. Mamy tutaj naszą barierkę, mamy też Pawła, który pomoże mi to wszystko złożyć.
Hejka!
Eee...
Czekaj, wrzucam TikToka.
Tak widzowie, zaczęliśmy być aktywni na TikToku, więc jeżeli jesteście ciekawi naszych TikToków, to zapraszamy na nasze TikToki. Linki macie w opisie. Otwieramy i sprawdzamy, co tutaj ciekawego mamy. Tak ona wygląda. Bo ona jest za wąska, bo ty pisałeś mi, że mamy sto centymetrów, a to jest chyba na dziewięćdziesiąt trzy.
Okej. No.
Więc mamy dwa dodatkowe łączniki. Dobrze jest mieć faceta w domu, który potrafi ogarniać takie rzeczy.
Się okaże, że potrafi.
Ej, ona będzie otwierana!
No tak, a co ty myślałaś?
Jaka beka, bo słuchajcie!
Zawsze są takie otwierane.
Ja wiem, ale Marta miała rozporową i była nieotwierana.
To w drugą stronę. No.
I trzeba było przeskakiwać.
No bo to...
Dobra, git, to spoko. No ale Maksiu to naprawdę, yy, no cały czas chce tutaj wychodzić, więc fajnie, że to będziemy mieć.
Tylko trzeba będzie po prostu, za każdym razem jak będziemy, jak Maksiu będzie u góry, to trzeba to zamykać. A jak Maksiu jest na dole, to może być otwarte. Swoją drogą widzowie, ostatnio byliśmy w tym wiralowym sklepie i kupiliśmy Maksiowi kaczki do zabawy. Taką o policjanta, autko i vlogera. Dobra, składamy to i wtedy montujemy. Udało się to już przyczepić.
Jest zamontowane i ogólnie, no jak Maksiu będzie szarpał, to go nie wyrwie, nie?
No nie no, my szarpaliśmy tak z całej siły i jest git.
No, otwierasz tak, pyk, pyk. Proszę bardzo, przechodzisz.
I może mieć otwartą jak...
I może być w drugą stronę też w ogóle, więc spoko.
Tak, no, tylko że tutaj są drzwi, więc lepiej w tamtą stronę po prostu mieć na przykład cały czas otwarte, nie?
No, no, pełen luz.
No.
Spoko.
Spoko. Dobra, to teraz kolejna rzecz. Przyszła w końcu trzecia część do naszego łóżka i musimy założyć tą barierkę, bo Max już tak kręci się po naszym łóżku, jak leży u nas, że po prostu boimy się, że spadnie, więc trzeba przyczepić tą trzecią część, żeby na pewno był bezpieczny. Bo tutaj mamy jedną część, drugą część i tutaj musimy zamontować tą trzecią.
Ale powiem wam, że jesteśmy już po użytkowaniu tych dwóch ścian od kilku dni i uciążliwe to. A jak będzie trzecia, to w ogóle będzie masakra.
No będzie uciążliwe, ale przynajmniej ja będę spała spokojnie, bo jak Max na przykład czasami drzemie u nas, to ja mam stresy i ja nie śpię.
No bezpiecznie dla Maksia.
Wtedy ja cały czas czuwam.
Znaczy, no ja też dzisiaj nie mogłem zasnąć, jak patrzyłem na to, jak on po prostu biegał po łóżku.
Dobra widzowie, udało nam się już zamontować te wszystkie części. Paweł tylko wkręca ostatnie śruby i będzie wszystko gotowe.
Tak jest.
I uwaga, uwaga, no więc widzowie, tak teraz wygląda nasza sypialnia.
No jak dziecka nie będzie, to jak na ten, jak na jakiejś gali freak fightowej będziemy mogli się czuć, będziemy mogli się bić.
<laughs> No więc widzowie, udało nam się wszystko ogarnąć. W ogóle tutaj mamy taki super parapet. On jest taki mega szeroki. I ja sobie czasami na nim tutaj siedzę. I za dzieciaka, tak jak było w amerykańskich filmach, że wiecie, dziewczyny sobie tutaj siedziały, miały poduszki, czytały książki i tak dalej. I zawsze o takim marzyłam i <laughs> siedziałam na takim wąskim parapecie u siebie w domu i udawałam, że on jest szeroki. A teraz mam taki szeroki, tylko że pod kątem, więc też nie mogę na nim zbytnio siedzieć, bo się zjeżdża. Więc będziemy już dzisiaj kończyć dzisiejszego vloga. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!